Hejka! Dzisiaj jest odcineczek ze środowej aktualizacji. I co doszło w tym tygodniu? W tym tygodniu doszły nowa ulepszona opieka nad końmi. To znaczy, że zniknęły tutaj te minka konia i jest nowy jakby pasek opieki. Tutaj jak widzicie pasek nastroju. Jak widać, no mój koń tak jak zwykle nie ma najlepszego. I zajmowanie się koniem też jest inaczej, ponieważ teraz, żeby po prostu zająć się koniem, trzeba jakby kliknąć mu na szyję. I tutaj możecie, powiedzmy, głaskanie konia. Tak to mniej więcej wygląda. Poza tym doszły sklepy walentynkowe, które sobie właśnie pojedziemy zobaczyć. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o walentynki, to ma nie być tak jak typowo wydarzenia, tylko ma po prostu być jakaś inna, nowa aktywność. Tutaj są właśnie sklepy, z tego co widzę, to nic nowego tutaj nie doszło. Poza tym jest nowy przedmiot w sklepie z bonusami w Moorland, więc sobie zobaczymy, co to jest. Czyli to jest taka kurtka jakby, mi się ona niezbyt podoba. I poza tym to tak naprawdę tylko tyle tak właściwie doszło. A w następnym tygodniu będzie niektórzy gracze już się odważyli wyruszyć na ten obfitujący w rośliny dziki teren. Na tych, którzy nie mogą, na tych, którzy nie mogli dołączyć do poprzedniej wyprawy, czeka teraz nowa przygoda. I ogólnie to dużo osób mówi, że to ma być dalsza część tutaj tego terenu. Jestem ciekawa, co to będzie. Ogólnie jeszcze chciałam przeprosić, że dopiero teraz to nagrywam, ale no po prostu miałam naukę i, i po prostu jakoś tak wyszło, że dopiero teraz znalazłam na to chwilę czasu. I jeszcze jest ten sklepik z tymi misiami. Mi się chyba ten, ten podoba i ten.
Więc tak naprawdę i jeszcze Star Stable dodało y, ankietę o koniach, y, o Gotlandach. Dodało ankietę, zaczęłam ją robić, jeszcze nie skończyłam. Jest ona w, w języku angielskim, a więc no, dlatego jeszcze jej nie skończyłam robić. Więc tak naprawdę ta aktualizacja była taka dość krótka. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Teraz sobie przypomniałam, że doszła jeszcze jedna rzecz, że teraz jakby do Pandorii przez te portale, które są odblokowane teraz, może wejść każdy koń. Nie tylko startowiec. Ale do zadań, jakby do zadań z ratowaniem Anny i tak będzie potrzebny startowiec. No więc moim zdaniem to z tymi końmi z Pandorii bardzo fajnie, no bo jakby jak, jak robili magiczne konie, które niby są z Pandorii, to teraz te magiczne konie tak naprawdę będą mogły do tej Pandorii wejść, a nie tylko jakby startowce. A więc tak naprawdę ta aktualizacja jest krótka i mi się wydaje, że ona jest bardziej robiona jakby pod te telefony, jakby pod to, że S S O ma być na telefony i żeby po prostu było osobom na telefonach wygodniej. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!